Hej, hej, witajcie. Mam nadzieję, że jesteście na bieżąco z naszym podsumowaniem. Podsumowujemy tutaj tematycznie to, co robiliśmy już prawie przez dwa lata. Zaczęliśmy te podsumowania od wybaczania, od wybaczania innym. I wczoraj pokazała się tutaj pogaducha, krótka pogaducha na ten temat, gdzie pod nią możesz znaleźć pierwszą pogaduchę na ten temat zamieszczoną tu na kanale z bardzo cennymi informacjami. Ty już zapewne wiesz, jak wybaczanie wspaniale wpływa na nasze życie i na nasze bycie wśród innych. Gdybyś jednak chciał taką powtórkę, to serdecznie zachęcam. Starczy wpisać Emporio Life, hashtag dwieście dwadzieścia dziewięć, posłuchać i zajrzeć, gdzie podpowiadam, żeby zaglądać i zapoznać się z tym materiałem, bo już w piątki będą podsumowania medytacji, a w najbliższy piątek wszystkich medytacji, które powstały na naszym kanale na temat wybaczania innym, a jest ich aż trzy. Warto sobie jedną, co najmniej jedną, wybrać do popracowania z nią, bo jak ją przerobimy, to też życie będzie piękniejsze, ale to dopiero w piątek. Serdecznie Was zapraszam na te powtórki, bo to tak trochę usystematyzuje wiedzę, a tym, którzy nawet są tutaj na początku tej drogi z nami, to troszeczkę łatwiej będzie znaleźć poszczególne tematy. Kochani, niech nam się darzy. Zapraszam.